Chociaż sporo mamy lat, każdy starszym jest panem i nie śpiewa żaden z nas altem ani sopranem. Chcemy wspólnie zrobić coś dla dzieciaków i wnuków, po to, by zabrać głos, poważnie zabrać głos. Wielka reaktywacja trwa konusów. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, nie zgodzimy się z tym. Wiele dzieci refren nasz śpiewa w domu i szkole od czterdziestu ponad lat, lecz to jeszcze nie koniec. Bardzo dużo małych spraw w wielkie sprawy się zmienia. Niby wypiękniał świat, wspaniały nowy świat, ale wiele jest jeszcze do zrobienia. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, nie zgodzimy się z tym. Posiwiały głowy już wszystkim chłopcom z konusów, lecz śpiewamy razem znów dla rosnących maluchów. Nie musimy wcale być najważniejsi na świecie. Warto dokładać sił, zwyczajnych ludzkich sił, aby były szczęśliwe wszystkie dzieci. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, nie zgodzimy się z tym. Właśnie tyle lat, co my mieli Bolek i Lolek, potem los wyznaczył im pośród nas główne role. Bolek prezydentem był, Lolek został papieżem. Runął nie jeden mur, nie jeden powstał mur. W życiu mniej jest harmonii niż w piosence. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Ktoś powiedział, że i po pięćdziesiątce warto uczyć się żyć. Warto uczyć się żyć. Warto uczyć się żyć.
Tu masz napisane użyć się żyć.